A dzisiaj wlatuje oreczka. Ta niedoszła z zimy, tutaj dwa przejazdy nieudane. A dzisiaj już ładnie idzie. Tam się ładnie błyszczy mój silos zbożowy. Kurzy się. Wiatr taki mroźny, zimny. No a tu jeszcze jest po kukurydzy zmulczowane i wapno rozsiane, dlatego tak się kurzy. Zobaczcie, jakie białe koło jest od pługa. Także mało co widać. No, to zaoram i muszę zasiać jęczmień. Materiału mam trochę nagrane, ale nie mam czasu do montowania.